Oto nasz kominek do renowacji. 14 kW z płaszczem wodnym. W tej chwili około 15 kg rdzy, plus jego waga jest 170 kg.
Czekaj, nie mogę puścić, bo mam ten. Akurat rękę miałam tam, gdzie jest.
Dobra, do góry nogami albo musi zjechać, jedno lub drugie. Nam. O właśnie, to tu wlazło. No.
I jak teraz?
No i teraz by tylko musimy przewrócić jeszcze raz do góry nogami.
Co? Nie dostanie jakiegoś momentum.
Ogromne ilości rdzy, ale to gruba stal, około 1 cm, także wytrzyma kilka następnych lat.
Dobra. Okej. Okej. Dobra. Tam będą kółka. I będziesz mi musiała pomóc go pchając też. Jak go będę ciągnął, to mi...
Kółka jeszcze bardziej.
Widzisz? Teraz. Dobra.
No. Mam zejść z tego?
No, tylko trzymaj go nogą, bo to się podnosi do góry.
No, dobra.
No.
Czekaj, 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 za rękę.
No, w którą stronę?
No, nie, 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 ciągnij, ciągnij, ciągnij do siebie! A, do siebie, do siebie, do siebie. No.
Wyciągnąłeś tą rękę?
Tak, wyciągnęłam, ciągnij.
No to weź, puść już ten wózek, puść to już. Puść to już całkiem.
No. Chciałam jeszcze zapytać tak ogólnie. Wytłumacz mi.
Teraz tak. Tu w rogu będzie stał?
No najprawdopodobniej, nie? Chyba.
Czy bardziej w tą stronę?
No ja bym... Znaczy, no słuchaj, jak postawimy w rogu, to jeszcze potem można go...
Dobra. To teraz chodź tutaj, trzymaj ten wózek.
Postaw go na razie tak jak ten. Gdzie mam iść?
Tu, trzymaj ten.
Dobrze, i co mam zrobić wtedy z tym wózkiem?
Trzymaj ten wózek, ja ci będę mówił, co masz robić.
Tylko trzymać? Okej. O, jak jestem blisko ściany.
I teraz przechylaj go na moją stronę, na mnie.
No, a może trochę bliżej jeszcze tutaj do ściany?
A dasz radę? No to wtedy jedziesz.
Dam radę. Bo wtedy jeszcze...
No, dobra, no i teraz go na mnie przechylaj.
No.
Przechylaj go na mnie.
Przechylam go!
Dobra, okej.
Przechylałam, tylko się kurde ten...
Okej. Nie było tak źle, nie? No nie było tak źle, ja myślałem, że będzie znacznie gorzej.
Zobaczymy. Spróbujemy go tam trochę ten.
Teraz tak, tylko uważaj na palce, bo kurde, jak ja go tu złapałem i go tu złapałem, próbowałem go szarpnąć, będziemy go bardziej przesuwać niż podnosić do góry.
No ja bardziej próbuję kurde dłonią niż palcem.
Przesuwać go będziemy.
Czekaj, to może tak, wiesz, jedna...
Komin jest dwuwarstwowy, ocieplony i ma długość około 7 metrów.
No, niczego ci nie chowam, bo się
A oto nasz kominek w pełnej okazałości. Jest podłączony do centralnego ogrzewania. Do kominka mieszczą się kawałki drewna o ponad 50 cm długości. Całkiem duża różnica pomiędzy zardzewiałym kawałkiem metalu a odnowionym kominkiem. Za kominkiem wywierciłem otwór, który dostarcza świeże powietrze z zewnątrz. Zasila 8 kaloryferów. Jeden w tym pokoju, w którym jest kominek. Dwa w sypialni, dwa na przedpokoju, jeden w kuchni i dwa w łazience. Zapraszamy ponownie. Dajcie znać, czy Wam się podobało.